Poprzednio w Penumbrze.
Hej, witajcie ludziska, z tej strony Brouli, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Penumbra Czarna Plaga, także kontynuujemy. Eee, możecie sobie poglądać, jak sram w gacie, grając w tą grę. No ale cóż, e, mamy tutaj pewną rzecz do zrobienia, mianowicie, e, aby włączyć, przywrócić zasilanie, e, to mamy tutaj właśnie karty, dwie, o, trzecia jest tam w pokoju, zapomniałem o niej, poczekajcie. E, I musimy te te karty zaprogramować po prostu e, w takim komputerku. Zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Właśnie tutaj. No i miałem z tym naprawdę mnóstwo problemów. Wcześniej próbowałem nagrać właśnie odcinek, ale tak naprawdę nie wiedziałem, jak mam te karty zaprogramować. E, no niestety, niestety, ale musiałem zobaczyć w necie, jak się to robi, ponieważ tak naprawdę, no, siedziałem i, i nie wiedziałem, e, jakie tutaj programy mam przenieść. No ale cóż, na czerwoną kartę musimy mieć... E, musimy właśnie dać trzy właśnie początkowe e, programy. Tak wiem, no zaraz nazwiecie mnie lamusem, że sprawdzam w internecie i tak dalej. W sumie racja, jestem lamusem, no ale nie chciałem tracić po prostu czasu. O cholera, nie tak. Won mi z tą kartą. Tutaj mamy właśnie. Eee, teraz mamy kartę... Eee, kurde, on tam co chwilę mruczy w tym pokoju ten potwór. E, teraz mamy kartę.
Życie ludzkie to taki straszny kwartał.
Zamknij ryj, już mnie nie, nie strasz.
Takie monotonne? Ja nie zniosę tego dłużej!
Dobra, mam nadzieję, że nie wyjdzie ten, ten potworek, bo chyba zawału dostanę.
Wypuśćcie mnie!
No i teraz na niebieską dajemy sobie lokali- lokalizator sieci, program antywirusowy, e, konfigurację układu, e, protokół sieci, tutaj i zapora sieciowa. Dobra, super. Także teraz musimy przenieść tą kartę tutaj. Została nam jeszcze zielona karta. Czyli karta chyba interfejsu, z tego co kojarzę. No i musimy dać tak, narzędzia administratora, e, system plików, e, konfigurację układu, to w ogóle jest na każdej karcie. E, nie dysku. Usuń, układu. E, interfejs poleceń. Tutaj. I, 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 i.
Interfejs, system pliku. Interfejs dysku, tak? Chyba dysku. Nie. O, właśnie, w ten sposób. Dobra. I to sobie dajemy właśnie tutaj. I powinno się włączyć zasilanie. No, kurde. O, super. No jak widać, wszystko jest fajnie, a ten potwór co, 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 myślisz, że coś cię boję? Co? O kurwa!
Wiesz co?
Ja pierdolę!
Chyba już się uspokoił.
Dobra.
Może chce tylko, by ktoś go przytulił.
Okej, spokojnie, <laughs> spokojnie. Chciałem...
Co powiesz na to, żeby go wypuścić?
No to zabys- zabłysłem! Fajnie mi to wyszło. Mam nadzieję, że tego potwora tutaj nie ma, bo chyba dostanę zawału. Ale okej, co ja mam teraz zrobić? Kurde, te, te miejsce jest naprawdę wielkie. Dobra, to ja mam jakiś pokój. A nawet dwa pokoje mamy. A najpierw tutaj. Jest tu kto? O, chyba jednak nie. Dobra. Ha, to wygląda jak szatnia. Mamy bateryjki do latarki, z której i tak nie korzystam. I nie wiem, czy w ogóle skorzystam. Okej, tu niczego nie ma. Tutaj mamy... Wygląda na to, że, szkł... że za szkłem znajduje się jakieś... znajdują się jakieś papiery. Może zdołam je jakoś wydobyć. Eee... Hmm. Hmm. O! O, o, o! Możemy właśnie pieprząć cegłówką. Eee, bla, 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 bla. My, wy sobie to oczywiście możecie e, ładnie przeczytać. Ja nie będziemy, ja nie będę tracił na to czasu właśnie. E, I przeczytam sobie to po prostu poza odcinkiem, e, śledząc ten materiał. Także jak chcecie sobie oczywiście zatrzymajcie filmik. E, no i możecie sobie to e, w spokoju e, przeczytać. Dobra. Tutaj mamy... Ja pierdolę, te światło mi naprawdę źle wróży. Kantyna. Nie mogę tam wejść, drzwi się zacięły. Eee, co my tutaj mamy? Ambulatorium. Drzwi nie chcą się otworzyć i nie widać żadnego zamka. Są oznaczone numerem trzy zero sześć jeden. Może zdołam to jakoś wykorzystać. Okej, czyli chyba w notatniku zapisały nam się... Nie tutaj. Tak, drogę do ambulatorium blokują drzwi oznaczone numerem trzy zero sześć jeden. Wydaje mi się, że ten numer będzie nam potrzebny. Nawet nie wiem, gdzie ja idę. Idę tak naprawdę na, na takiego... Na takiego Pawlacza, typowego Jana. Eee... Kurde, co chwilę się obawiam, że ten potwór może tutaj być. Hmm, co my tutaj mamy? Maszynownia. Dobra, wchodzimy do maszynowni. O kurwa! Jakiś gaz tam, no na razie tam nie, nie przejdziemy. Hmm. Może tu się jakoś to, to da wyłączyć? Nie, chyba jednak nie. Eee, musimy to pewnie jakoś wyłączyć w jakimś pokoju. Tak mi się wydaje.
Nawet nie wiem, gdzie ja idę. O kurwa! Słyszeliście to? Wololololo! Słyszę potworka. On jest w tym pokoju. Musi być w tym pokoju. Okej. Okay. Yy, magazyn. Wchodzimy do magazynu. Mogę, mogę. Super. Mam nadzieję, że żadnych niespodzianek tutaj nie będzie. Jak w centrum komputerowym. Wtedy naprawdę akcja była gruba. Eee, co my tutaj mamy? O, tutaj są jakieś bomby, czyli wychodzi na to, że przez ten laser chyba e, przejść nie mogę, bo może się to naprawdę źle skończyć. Eee, wydaje mi się, że człowiek po drugiej stronie okna trzyma w rękach maskę gazową. Super, czyli to jest maska gazowa i dzięki niej będziemy mogli przejść do maszynowni. Eee, tak, super. Dzięki niej mógłbym poradzić sobie z czymś tam, z wyciekiem gazu. No, czyli oczywiście e, wiadomo do czego. Ta maska nam się przyda. No jak widać, mamy tutaj e, ten laser i oczywiście musimy jakoś przez niego przejść. Także wykorzystam te skrzynie tutaj sobie. O, właśnie w ten sposób. Pyk. Pyk. I, i pyk. Dobra. Uff, udało się. E, co jest? Kolejna tutaj. E, kolejna... Kolejna statuetka. W sumie nawet nie wiem, do czego one służą, ale... Ale mamy. W każdym bądź razie. Hmm. Co ja mam tutaj zrobić?
Zobaczmy. Wydaje mi się, tak, narządy wzroku tej małpki są dość uproszczone. Spróbuję... No i proszę, widzisz? To jak rzeźbienie w glinie. Nie chcę ci przerywać popisów logicznego myślenia. Powiem prosto z mostu. Widzisz to, co chcę, żebyś widział. Cóż, nie zadziała, jeśli będziesz się poruszać, jasne? Nie dowiesz się, jak ta sztuczka działa.
Dobra, straszysz mnie tylko, człowieku. Ale okej. Hmm. Mamy flarę. Mogę tam przejść? A tu co się stanie, jeżeli... E, tutaj raczej niczego nie zrobię. O kurwa! Okej, trochę nie pykło. Chyba nie tak to miało wyglądać. Ale dobra. Mm. <laughs> O, chyba wiem, jak to zrobić. Musimy tutaj skorzystać właśnie z tych skrzynek, tak mi się wydaje. Eee... I właśnie w ten sposób. Hmm, chyba jednak nie. O cholera jasna, co ja mam tutaj zrobić? Co ja mam zrobić? Hmm, także weźmiemy sobie tą skrzynkę.
No dalej, spadnij na dół. O! I git. I chyba wiem, jak to zrobić. Teraz musimy tutaj przejść sobie na górę. I chyba tutaj. Okej, tak jak mówiłem. O, mamy save pointa, super. Czyli jesteśmy tutaj bezpieczni. Yy, na całe szczęście. Tylko tutaj mamy jeszcze jakąś e, pułapkę. <laughs> Doktor Richard Eminis. O kurde, jak widać, notatka jest długa, także wy sobie to możecie oczywiście przystopować i...
Ja nie jestem tobą. Stanowię fragment większej całości. My jesteśmy niczym. Jesteśmy pomyłką. Muszę na powrót do nich dołączyć. Wypuść mnie, uwolnij. To nie w porządku. Powinienem być razem z nimi. Ja to oni. Nie powinno być żadnego ja. To nie jest pierwszy raz. Był inny zarażony, Red. Nie pozwoliliśmy mu umrzeć, choć bardzo tego pragnął.
Reda, oczywiście Reda.
Dobrze słyszałem, nazwał nas chorobą?
Reda znali, znaliśmy oczywiście z pierwszej części. Niestety się... O Jezus! <coughs> O kurde, czekajcie, napiję się. E, wracając. Reda znaliśmy z pierwszej części. Niestety jego żywot e, skończył się tak naprawdę tragicznie. E, bowiem tak naprawdę spłonął, tak? Dobra. O cholera, nie! Hmm. Czekajcie, zrobię to w ten sposób. No, dawaj tą skrzynkę tutaj. Okej. To sobie damy tutaj. A to sobie damy tutaj. Okej, i, i powinno być dobrze. O, widzicie, nawet nie, nie musieliśmy skakać. Kurde, kolejna kolejna jakaś, jakiś gaz. Tym razem będę musiał, znaczy będę musiał tą, wychodzi na to, że tą maskę będę musiał szybko wziąć. Okej. Mogę ją założyć? O, mogę, super. Co to jest? Słyszycie ten dźwięk? No, dalej. Hmm. Co to w ogóle dało? Chyba nic. Wygląda tak, jakby jego twarz się stopiła. Niedobrze mi. No mi też nie. Aha, my włączyliśmy te lasery tutaj. Wiecie co, wyłączę tą maskę. I zapiszę grę. I mam nadzieję, że ta muzyka się skończy, ponieważ... Kurde, ona mnie irytuje.
Hmm. To jak ja teraz tam przejdę? Będę musiał zrobić sobie ponownie tutaj. Co to jest? O kurwa. Ło!
<laughs> W życiu się tak dobrze nie bawiłem. <laughs> Co pewnie niewiele ci mówi.
Ten koleś ma najebane w głowie. I tyle. Te pająki tutaj są jeszcze? Hello? Pajączki. Hiop, hiop. Dobra, wychodzimy stąd. Wow! O kurwa, bym z nogi połamał. Oh. Teraz musimy dostać się do tej maszynowni. Eee, maska gazowa. Tylko gdzie ta maszynownia teraz była? Szkoda, że mapy nie mogę włączyć. Hmm, chyba nie będzie mapy. Dobra, także idziemy tam. Być nie wiem, gdzie to było. O! O! O kurwa!
Tak, tak! Pożryj go, bracie! Uwolnij nas obu!
O kurwa! O! <laughs> Ale mi serducho teraz zawaliło. Mogę tam wejść? Hello, potworku, ja się ciebie nie boję. Teraz jestem taki cwany. Ale zobaczymy. Coś w tym pokoju musiało być, on czegoś tam pilnował. Hmm, wejdziemy tam. Tego potworka nie powinno być. Panie, jesteś? O kurwa, teraz się boję. Jest! Nikogo nie ma! Super, bardzo się z tego cieszę. Ale co my tutaj mamy? Mamy kamień. Raczej cegłówki, albo kamienie, dobra, nieważne. E, flara. I bateria. Czyli w sumie niczego ciekawego tutaj nie było. No ludziska, wiecie co, ja już mam dosyć tej gry na razie. Ten odcinek naprawdę będzie krótki. Ale ja chcę naprawdę odpocząć. Takie gry są dla mnie naprawdę... Ja jestem zbyt słaby na takie gry. <clears throat> Także e, na ten czas ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, no i w kolejnym odcinku po prostu... E, w sumie nawet nie wiem, co zrobimy. Nawet nie wiem, jaki mamy cel misji teraz. Czekajcie, zobaczymy sobie do dziennika, do zrobienia. Korytarz prowadzący do maszynowni wypełniony jest trującym gazem. Aha, właśnie, udamy się do maszynowni. E, mamy właśnie maskę gazową, która umożliwi nam właśnie dostanie się tam.
E, także cóż, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!